Hejka, tu Alice Art i dzisiaj chciałabym Was oprowadzić po swoim biurku. Ogółem sama uwielbiam oglądać filmy tego typu i mam nadzieję, że taki desk tour w moim wykonaniu też Wam przypadnie do gustu. A teraz może przejdźmy do trochę ciekawszego kadru. Ogółem, jako że moje biurko jest dość duże, bo to jest bodajże 160 na 70 mniej więcej centymetrów, to staram się nie mieć na nim jakoś bardzo dużo rzeczy. I ogółem staram się zawsze, jak kończę rysować, to zostawić go mniej więcej w takim stanie, jak teraz widzicie. Także na moim biurku od lewej mamy zawsze mój aktualny szkicownik, plus jakaś kartka, żeby sobie podłożyć, lampkę z rysunkiem Torina i statyw, w którym najczęściej nagrywam przeglądy szkicownika. Dalej oczywiście laptop, myszka i moja ulubiona sekcja biurka. Ogółem tu są wszystkie rzeczy, których używam, jak rysuję i które lubię mieć pod ręką, żeby ich nie szukać po szufladach. Głównie wiadomo ołówki, tu są jakieś temperówki, gumki, wkłady do ołówków, końcówki nawet mam do markerów kameleona, ta, jak to się nazywało, przedłużka do kredek. W tym pudełeczku mam gumki chlebowe jeszcze z Koh-i-Noora bodajże, a ta jest na podkładce, bo trochę czasami brudzi. To jest pojemniczek, żeby tylko te ścinki wrzucać, a tu jest kremik do rąk, jak się ktoś zastanawia. A ten znaczek z tyłu jest z Tigera. Chyba nawet jeszcze jest w ofercie, z tego co pamiętam. I tu mamy cienkopisy. W ogóle jak ktoś się zastanawia, to to jest taki kuferek, on jest do góry nogami i tu normalnie były takie dwie szufladki, ale trochę mi się popsuł, bo tam mi lusterko odpadło i wsadziłam tu karton i sobie przerobiłam właśnie, żeby trzymały mi cienkopisy. I tu mam taki podział na właśnie brushpeny i białe żelopisy. Wszystko, co jest w kolorze, tu są same czarne cienkopisy. Te dwa pisaki mam do podpisywania się, a te to są cienkopisy z Kreadu. One rozlewają się przy kontakcie z wodą i pisakami wodnymi, więc mam je osobno, ale też ich używam. Tu są te nakładki od kameleonów i tu mam cienkopisy. <laughs> Markery jakieś metaliczne. A tu mamy rzecz, na którą najbardziej lubię patrzeć, czyli moje markery alkoholowe. Ten organizer to jest tak naprawdę, to są kartony po prostu oklejone papierem do pakowania i dałam tu takie właśnie przegródki, żeby kolory mi się nie mieszały. I te markery w ogóle, żeby nie było, to pierwsze kupiłam chyba w 2017 i od tamtej pory też dostawałam część od rodziny albo sama kupowałam je na sztuki. I teraz jestem bardzo zadowolona z całej tej kolekcji. No i mam tu też na przykład markery różnych firm, Kajet właśnie, promarkery.
A w tym pudełku są po prostu rzeczy typu pod ręką, plus jakieś te przypinki, których jeszcze nigdzie nie przypięłam, no i chusteczki, bo zawsze się przydają. A jak kogoś zastanawia, czemu na fotelu mam kocyk, to już pomijając fakt, że to jest materiał taki skóropodobny, to koty uwielbiają na nim spać. Ogółem, jako że tutaj między biurkiem a szafką jest trochę miejsca, to mam tu podkładki i matę do cięcia. A w pierwszej szufladzie jest tablet graficzny i wszystkie jakieś kabelki do niego, piórko, ładowarka do piórka i ten pendrive. Lubię, jak jest w miarę gdzieś pod ręką, ale jednak się nie kurzy. W drugiej szufladzie mamy kredki. Tak, ogółem kredki, jakieś... Co tu jest? Ołówki jeszcze nie rozpakowane, tam z tyłu są węgle i pastele suche, więcej kredek. Tam na dole są kasety z kredkami za to. I chciałam powiedzieć, że najlepszą rzeczą, jaką odkryłam przez rysowanie, są te zwijane piórniki. Autentycznie. O. Bardzo ładnie kredki się w nich prezentują, jak widać. I to chyba tyle, co mogę powiedzieć o tej szufladzie. I w ostatniej mamy... Nie mamy o, mamy ostrość. Alice, nie szturchaj tego statywu. Tak jak widać, ostatnia szuflada jest specjalną szufladą dla wszystkich moich farb, żeby też były w jednym miejscu, a nie walały mi się po dwóch, trzech szufladach różnych. Tam są tubki akwarelowe, tu są akrylowe farbki. Tam z tyłu jeszcze są gwasze, też z tej samej firmy, co tutaj mam akwarele, jakieś kubeczki, palety. Tam też są akwarele i to jest ręcznik, w który wycieram waterbrush. Tak. Moja ulubiona paleta oczywiście. Najczęściej używana. A. O, i tam jeszcze są te trzy duże tubki farby akrylowej. Zanim jeszcze przejdziemy do tej szafeczki, to krótko o tym, co jest na niej. Ogółem tam są jakieś papiery ksero i koszulki do dokumentów, woda, podkładki pod kubek. Ten alkohol autentycznie stoi tu od jakichś 2 lat i czeka chyba na jakąś apokalipsę. Dobrze, więc pierwsza szuflada, w której mamy głównie taśmy.
Nie mówcie mi, że mam problem. Ja wiem, jest ich już za dużo. W tych kopertach mam jakieś bilety albo jakieś ulotki, które były na przykład przy markerach z Kameleona. Zszywacz, taśmy, jakieś klejące, taśmy dwustronne i tam jeszcze z tyłu, czekajcie, niech wam wyjmę. Mamy jeszcze pędzle. Po prostu częściej sięgam po waterbrushe, więc one są tutaj w szufladzie, żeby mi się nie kurzyły. I tam jeszcze o, jest do wycinania gwiazdek ten dziurkacz. A tutaj jeszcze, jak widać, w tym pudełku są jakieś akwarele w płynie, tusze, pineski, jakieś zapasowe kleje, jakieś, chyba tam mam nawet ostrza do nożyka zapasowe też. I chyba tyle z pierwszej szufladki. A te dwie szuflady to jest jakby sekcja bloków, więc tu mam głównie bloki barwione albo do markerów, albo jakieś ścinki, to jest akurat papier do etykiet, on tam też jest gdzieś na dole. Jakieś płótna, jakieś kartki po prostu takie luźne, bloki, tu są jeszcze, czekajcie, o, takie jakby bardziej ozdobne. Można by powiedzieć takie do lżejszej pracy. O, jeszcze to drewienko, które chcę pomalować, to jest zakładka bodajże. A tu na dole mam bloki do farb, do akwareli głównie i mix media. Jeszcze tam są chyba jakieś... Ustawiałam sobie tak mądrze statyw, że teraz nie złapię. Jakieś brystole, o. No, tu mam akurat luźną kartkę już wyrwaną z bloku. O, tu więcej bloków. A tam z tyłu, jak się ktoś zastanawia, to jest... Czekajcie. To jest ten mały bloczek A6 z Tigera i tu mam takie swatche akwareli, jak 12 kolorów tylko się ze sobą miesza. Polecam sobie sprawdzić, bo czasami wychodzi, że nie trzeba mieć tyle kolorów, żeby inne wymieszać. Na przykład kolor do skóry to mieszam w sumie coś tego typu, tylko bardziej je rozwadniam. O. Na tej półce można powiedzieć, że mam bardziej ozdoby i przepraszam, trzęsie mi się ręka. No i kalendarz. No, są figurki kotków, puszinki, które dostałam głównie od siostry na święta. A ta girlanda to można ją kupić na Paper Concept, taką już gotową, jakby ktoś się zastanawiał. No, a tu po lewej mam jeszcze dwie półki, więc na pierwszej mam taki fajny organizer. On jest do kosmetyków, ale jak widać przybory takie biurowe też świetnie pasują i waterbrushe, żeby były pod ręką, taśmy też pod ręką, karteczki. Tu są jakieś papierki, takie albo ozdobne już kupione, albo jakieś metki, które po prostu były ładne.
A tu są naklejki takie w małych arkuszach albo takie wycięte już, super urocza zakładka magnetyczna. A to są takie jakby taśmy, ale w sumie one też mogą działać jak naklejki. A te plastikowe koperty są w ogóle super do organizacji jakichś właśnie papierów. W tym na przykład mam rzeczy na papierze do etykiet wycięte, tu są takie duże arkusze z naklejkami, tu są słocze, a tu są po prostu jakieś ścinki papieru, takie jak mi zostawały od jakichś szkicowników. I nie chcę ich wyrzucać, może się przydają. Tu mam po prostu gumkę z Tigera, jakby się ktoś zastanawiał. A w tej dużej teczce są po prostu rysunki takie luźne, które muszę schować do segregatora. Pisaczki. Te trzy kubełki to jest taki miks trochę, który kupowałam na sztuki. I tak, żeby nie było, też kupowałam je przez bardzo długi okres czasu. Tu mam pisaki, którymi lubię szkicować, też są na przykład z firmy Brenzel. To mam z jakiejś, nie pamiętam nawet skąd. A tam na końcu są pisaki z Bika i jakieś takie tanie pisaczki, które tak średnio mi się sprawdzają. Tu mam jeszcze ramkę z tym basicowym zdjęciem jakby w środku, jeszcze nic tu nie wsadziłam. Cienkopisy i żelopisy metaliczne. To jest właśnie rzecz typu dostałam i prawie żadnych nie kupiłam. Dobra, te 5 tutaj kupiłam sama, a resztę dostałam od siostry. To są Pitt Artist Peny. A tu są takie trochę inne pisaki. Tu są te do robienia kropek, jakieś markery permanentne i zakreślacze. A obok są właśnie pisaki akrylowe i te takie pisaki z Colorino, które wyglądają jak promarkery, znaczy jak markery alkoholowe, ale nimi nie są. To są pisaki wodne, ale są spoko do szkicowania. I jeszcze na koniec, jakby ktoś się zastanawiał, gdzie w takim razie trzymam swoje szkicowniki, to mam je tutaj na regale. Tu są te skończone, tam są nowe, jeszcze puste, jeszcze kilka pustych jest tu w komodzie. A to, jak kogoś zastanawia, to są chusteczki do okularów i ekranów. Bardzo polecam, super przydatne. Ale nie są tu wszystkie szkicowniki, tylko to są te, gdzie zapełniałam je po obu stronach rysunkami, a resztę mam po prostu w kartonie. O, tu w tamtym. I autentycznie nie podniosę tego kartonu już na tym etapie. A tu niżej są segregatory, gdzie są po prostu rysunki takie na luźnych kartkach. Mam je podatowane, jak widać, i w tych zielonych są rysunki. Ten jeszcze jest tutaj pusty, a tu są jakieś dokumenty.
Więc mam nadzieję, że miło oglądało Wam się ten filmik, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach, no i cześć.